Brakuje ci energii w ciągu dnia? Ten napój to zmieni. Do przygotowania dobroczynnego koktajlu potrzebujemy składników i oczywiście blendera. Na rynku te urządzenia cieszy się coraz większą popularnością i posiadanie blendera umożliwia przygotowywanie w domu koktajli owocowych i warzywnych, zup kremów i wielu innych rzeczy. Istnieje dwa rodzaje blenderów, czyli rozdrabniaczy, ręczny i stojący, tak zwany kielichowy, wyposażony w dzbanek. W naszym zestawieniu znalazło się kilka propozycji obydwu rodzajów blenderów, w cenie do czterystu Z B. Braun M Q siedemset moc siedemset pięćdziesiąt wiek. Multi-Quick siedem blender ręczny Braun M Q siedemset dostateczny pny za osiemdziesiąt pięć Z B, pozwoli przygotowywać gorące zupy kremy, warzywne przeciery, słodkie konfitury i aromatyczne sosy. Moc funkcji Multi-Quick siedem to wyjątkowe połączenie wygody i wydajności i wytrzyma ostrza ze stali nierdzewnej, ubokreska one w dwóch P płaszczyznach, zostały wyprofilowane pod odpowiednim kątem, w dwóch rókreskanych kierunkach, dla zapewnienia doskonałych efektów blendowania oraz redukcji ssania. Unikalna stopa w kształcie dzwonu zapewnia Ci G B rotację składników podczas pracy urządzenia, dzięki czemu nieustannie trafiaj pod ostrza. Powerbell zapobiega zachlapaniu kuchni. Prosty i intuicyjny system regulacji P R T Smart Speed. Blender ręczny w duecie z kielichem o pojemności sześćset mililitrów. Sprawdź ofert. Camry C E cztery tysiące pięćdziesiąt osiem. Camry C E cztery tysiące pięćdziesiąt osiem to podkreskany blender, zdolny do szybkiego kruszenia lodu i miksowania produktów z pokreska ewczych, dostateczne pny za OK. sto dwadzieścia Z B.
Silnik D C gwarantuje cich prac mimo mocy maksymalnej E kreska tysiąc pięćset wiek. Bardzo trwa by dzięki ostrzom wykonanym ze stali szlachetnej i szklanego dzbanka. Wyposa kreska one w funkcji pulse i dzbanek o pojemności tysiąc trzysta mililitrów jest doskonałym narzędziem kucharza i profesjonalnego barmana. Rozdrabniacz jako dodatkowe akcesorium podnosi walory ukreska etkowe blendera, w nim zmielimy kaw, rozdrobnimy orzechy czy poszatkujemy kawałki mis a. Blender C E cztery tysiące pięćdziesiąt osiem jest rekomendowany przez jednego z największych producentów soków i owoców w Europie, firm Lasat. Sprawdź ofert. Zelmer S B tysiąc Z S B tysiąc czterysta B. Blender szklano-kielichowy Zelmer S B sto Z S B tysiąc czterysta B mokreska na naby za OK. sto osiemdziesiąt jeden Z B. Jest to mikser kielichowy z podwietlanym elektronicznym panelem sterowania. Urządzenie wyposa kreska one jest w silnik o mocy siedemset pięćdziesiąt watów, dzięki czemu bez problemu poradzić sobie z siekaniem i mieszaniem rukreskanych produktów. Dwukreska Y dzbanek o pojemności jeden przecinek pięć L wykonany jest z S Z K B hartowanego. Przy jego pomocy mokreska na przygotowa zupy, sosy i koktajle mleczne, mokreska na tak kreska e miksowa owoce, warzywa, miso oraz uciera gotowane eskabadniki do jedzenia dla niemowlęt. Mikser posiada funkcję pulse, turbo i I C oraz pięć P R tkoci obrotowych, co pozwala dostosować jego prac do naszych potrzeb. Sprawdź ofert. Bosch M S M sześć siedem jeden siedem zero. Blender Bosch M S M sześć siedem jeden siedem zero to blender ręczny dostateczny pny jest od OK. sto osiemdziesiąt pięć Z B.
Jego najważniejsze cechy: dwanaście ustawień P R T plus przycisk turbo dla uzyskania maksymalnej mocy, końcówka miksujca z innowacyjnym no kreska M Quattro Blade z cztery ostrzami gwarantujca doskonałe rezultaty, super lekki, ergonomiczny kształt, wygodny mikki uchwyt oraz uniwersalny rozdrabniacz z wyjmowanym ostrzem ze stali szlachetnej do rozdrabniania misa, sera, cebuli, ziół, czosnku, owoców i warzyw. Końcówka miksujca oraz pozostałe elementy wyposażenia, poza blokiem z silnikiem, nadaj się do mycia w zmywarce. Akcesoria w zestawie: jeden kat pojemnik do miksowania miarka, jeden kat mikser ręczny, stal szlachetna, jeden kat mieszadła do ubijania, jeden kat rozdrabniacz uniwersalny. Sprawdź ofert. Russell Hobbs dwa trzy jeden osiem zero pięć sześć. Blender kielichowy NutriBoost dwa trzy jeden osiem zero pięć sześć od Russell Hobbs dostateczne pny jest za OK. dwieście czterdzieści Z B. NutriBoost jest znakomitym wyborem dla osób, które C H C cieszy się zdrowym jedzeniem, przy maksymalnej oszczędności czasu. Pozwala tak kreska e ograniczy zajmowane miejsce w kuchni, ponieważ kreska skutecznie zastępuje wiele kuchennych urządzeń. Produkt posiada spkowane ostrze do cierania sera, siekania orzechów czy mielenia ziaren kawy. W zestawie zapczono pięć pojemników, trzy dwukreska E i dwa M B, oraz pasujące do nich pokrywki, umo kreska liwiajceru kreska norodno zastosować. Wśród nich znajduje się pokrywa do cierania sera, czekolady i przypraw, a tak kreska e wieko podru kreska z ustnikiem. Sprawdź ofert. Braun M Q siedemset osiemdziesiąt pięć. Stworzony dla pasjonatów gotowania, blender ręczny Braun M Q siedemset osiemdziesiąt pięć P A T I z serii Plus, dostateczne pny od OK.
trzysta czterdzieści Z B zachwyca swoimi mokreskaliwociami w kuchni, ale te kreska ergonomii pracy. Technologie Powerbelly Smart Speed oraz moc siedemset pięćdziesiąt czyni z niego profesjonalnego pomocnika w kulinarnych wyzwaniach. Mokreska namiksowa, sieka, ubija, uciera i wyrabia ciasta. Elementy sterujce umieszczono w ręczce blendera, aby praca nim była łatwa i wygodna. Mokreska na intuicyjnie wybiera wszystkie P R koci, bez przerywania blendowania i decydowa o stopniu rozdrobnienia składników. Silnik siedemset pięćdziesiąt watowy silnik, zapewnia I C A kreska trzynaście tysięcy trzysta obrotów na minut, opcje pracy turbo oraz specjalnie zaprojektowane, hartowane ostrza z wysokiej jakości stali nierdzewnej, sprosta najtrudniejszym wyzwaniom. Profesjonalna trzepaczka pomokreska E przygotowa dania, przystawki, domowe wypieki i pyszne desery. Wygodny W kreska yciu, sześćset mililitrów plastikowy kielich z przedzia B K, ułatwiający odmierzanie składników, dziki dół kreska E pojemności, pozwala blendować W K S Z porcje składników jednocześnie. Sprawdź ofert. Bosch M S M osiem osiem jeden dziewięć zero. Blender Bosch M S M osiem osiem jeden dziewięć zero dostateczne pny od OK. trzysta dziewięćdziesiąt Z B daje Wojtkowi wysokie rezultaty w profesjonalnej kuchni. Mocny, wytrzymały i bardzo wydajny za pomoc silnika o mocy osiemset watów oraz szerokiej gamy akcesoriów. Dwunastostopniowa regulacja P R koci z funkcji turbo i wydajnymi czterema nokreska-ami. Wysokiej jakości obudowa oraz stopa miksująca ze stali nierdzewnej daje doskonałe rezultaty w kuchni. A A T W kreska yciu, dół kreska E przyciski, ergonomiczny kształt, przyjemny w dotyku materiał antypoślizgowy, opatentowany sposób monta kreska u akcesoriów. Wysokiej jakości akcesoria, innowacyjny blender za pomoc bogatego wyposażenia kreska enia kreska na przekształci w wielofunkcyjny robot kuchenny. Sprawdź ofert. Zobacz tę kreska.
Oto zegarek C Z B wieka dwudziestego pierwszego wieku. Chciałby taki. Ranking ekspresów do kawy do trzystu złotych. Te modele pokochali Polacy.